Chciałbyś otrzymać darowiznę w wysokości trzystu bitcoinów, czyli w przeliczeniu na złotówki stu dwudziestu milionów złotych? Taką darowiznę zadeklarował Ross Ulbricht, twórca legendarnego portalu Silk Road. Ross Ulbricht to obecnie czterdziestoletni haker i przestępca, o którym ponad dekadę temu rozpisywały się media z całego świata. Wtedy jeszcze dwudziestodziewięcioletni Ulbricht okazał się być twórcą i głównym administratorem Silk Road, witryny dark webowej służącej do sprzedaży, kupna i wymiany narkotyków, broni oraz innych nielegalnych dóbr i przedmiotów. Silk Road było ówcześnie największą tego typu platformą w darknecie, będąc miejscem dokonania prawie półtora miliona transakcji. Silk Road przyniosło zyski w wysokości około dwustu milionów dolarów. Jak wykazało śledztwo prowadzone przez amerykańskie F B I, Ulbricht był zaangażowany także w działania hakerskie, pranie brudnych pieniędzy czy dystrybucję podrobionych dokumentów. W dwa tysiące trzynastym roku został skazany na podwójne dożywocie i kolejne czterdzieści lat więzienia. Po dwunastu latach został ułaskawiony. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego Donald Trump wypuścił Ulbrichta na wolność. Decyzję o ułaskawieniu Rossa Ulbrichta prezydent przekazał na swoim profilu w serwisie Truth Social. Trump oświadczył, że osobiście zadzwonił do matki mężczyzny z tą informacją. Z kolei śledczych i inne osoby pracujące ówcześnie nad sprawą Ulbrichta nazwał szumowinami i stwierdził, że to ci sami szaleńcy, którzy byli zaangażowani we współczesne uzbrojenie rządu przeciwko Trumpowi. Darowizna w wysokości trzystu bitcoinów została przekazana przez anonimowego darczyńcę niedługo po uwolnieniu Ulbrichta. Wiadomo, że darowizna nie pochodzi z czasów działalności Silk Road. Obserwuj, jeżeli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi gospodarczymi wydarzeniami z całego świata.